dziesięć. sto ton złota skradzione przez Niemców. Skarby zawsze pobudzały ludzką wyobraźnię. Uwielbiamy oglądać filmy o poszukiwaczach skarbów, takie jak Indiana Jones czy Tomb Raider. Jednak w historii zdarzały się jeszcze bardziej wartościowe skarby, których losy pozostawały tajemnicą. Istnieje wiele legend opowiadających o skarbach zrabowanych przez Niemców w latach czterdziestych ubiegłego wieku. Znaczna część z nich jest fantazją, jednak zdarzały się przypadki, że rzeczywiście niesamowicie cenne skarby zostawały znajdowane przez czasami niczego nieświadomych poszukiwaczy. Bezcenne dzieła sztuki, worki pełne złotych sztab, rzadkie monety i przedmioty wykonane z cennych kruszców. Wszystko to Niemcy ukryli w kopalni nieopodal niemieckiej miejscowości Merkers. Skarby warte miliardy dolarów miały być tam bezpieczne. Wpadły jednak w ręce aliantów jeszcze przed kapitulacją Berlina. Do zlokalizowanej dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów na południowy zachód od Berlina skrytki trafiła znaczna część złota rabowana przez sześć poprzednich lat. Schowano tam ponadto około miliarda papierowych marek, jak również znaczne sumy w walutach obcych. Do Merkers przywieziono również bezcenne obrazy z niemieckich muzeów. Wszystko miało to być tam absolutnie bezpieczne. Zlokalizowanie tego magazynu zajęło co prawda aliantom trochę czasu, jednak koniec końców żołnierze dostali się wreszcie do pokoju numer osiem, bo tak brzmiała oficjalna nazwa skrytki. Pomieszczenie miało dwadzieścia trzy metry szerokości, czterdzieści pięć metrów długości i ponad trzy i pół metra wysokości. Wypełniały je ułożone rzędami wielkie worki, w których znajdowały się sztabki złota i monety. Z tyłu złożono depozyt zawierający złotą i srebrną biżuterię, złote protezy, zegarki oraz inne przedmioty wykonane z metali szlachetnych. Kilka miesięcy po zlokalizowaniu skrytki eksperci z Banku Anglii oraz amerykańskiego Departamentu Skarbu oszacowali, że odnaleziono złoto o łącznej wartości dwustu sześćdziesięciu dwóch milionów dwustu trzynastu tysięcy dolarów. Daje to po uwzględnieniu inflacji ponad trzy przecinek siedemdziesiąt pięć miliarda obecnych dolarów. Biorąc jednak pod uwagę obecną cenę złota, całość byłaby warta około dwunastu miliardów dolarów, czyli ponad pięćdziesiąt miliardów złotych. dziewięć. Pojemnik z radioaktywnym izotopem kobaltu C zero sześćdziesiąt. Polska. Wiosną dwa tysiące czternastego roku w Polsce na złomowisku w miejscowości Poraj koło Częstochowy odnaleziono dwa pojemniki z radioaktywnym izotopem kobaltu. W listopadzie poprzedniego roku zginęły one z terenu elektrowni Bełchatów. Pojemniki zostały odnalezione w stanie niezagrażającym zdrowiu ludzkiemu. O ich znalezieniu firma skupująca złom niezwłocznie powiadomiła pracowników elektrowni. Znalezione pojemniki zostały zabezpieczone i wywiezione do utylizacji, poinformowała ówczesna rzeczniczka prasowa spółki, do której należała bełchatowska elektrownia.
Brak pojemników ujawniono pod koniec listopada ubiegłego roku w trakcie prowadzenia prac modernizacyjnych. Pojemniki z kobaltowymi źródłami izotopowymi wielkości ziarnka grochu służyły do pomiarów poziomu popiołu w modernizowanych zbiornikach. Zostały tam zainstalowane w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku i były już w znacznym stopniu wyeksploatowane. Były zabezpieczone przed otwarciem i w tej formie nie stanowiły zagrożenia. Do dzisiaj nie ustalono, kto był odpowiedzialny za kradzież izotopów. Łącznie zaginęło wówczas prawdopodobnie kilkanaście pojemników z kobaltem. Każdy z nich ważył od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu kilogramów. Większości z pojemników nigdy nie odnaleziono. osiem. Skradzione luksusowe samochody Los Angeles. W marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego amerykańskiej policji udało się odnaleźć około trzydziestu pięciu wcześniej skradzionych luksusowych samochodów. Władze podały, że ponad trzydzieści luksusowych aut, w tym B M W, Aston Martin, Bentley, Porsche i Jaguary, zostało ukrytych na podwórku jednego z domów w Kalifornii. Według śledczych California Highway Patrol samochody o łącznej wartości ponad dwóch milionów dolarów zostały nieuczciwie kupione od dealerów w południowej Kalifornii. Zdjęcie lotnicze dostarczone przez policję ukazuje samochody ustawione równo na trawiastej działce za domem. Śledczy odkryli samochody i po dwumiesięcznym śledztwie wydali nakaz przeszukania w domu. Odkryli na miejscu również pokaźną hodowlę nielegalnych roślin. Na miejscu znaleziono około czterystu krzaków. siedem. Skradzione Ferrari. W dwa tysiące trzecim roku przed jednym z włoskich hoteli doszło do kradzieży sportowego Ferrari F pięćdziesiąt. Samochód pochodził z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku i od niedawna był własnością pewnego kolekcjonera. Po zaginięciu auto rozpłynęło się w powietrzu, jednak nie na zawsze. Jak się okazało, auto odnaleziono osiemnaście lat później. Policja zainteresowała się samochodem podczas kontroli na granicy U S A z Kanadą. Jak się okazało, w samochodzie ktoś wcześniej musiał ingerować w tabliczkę z numerem seryjnym. Po krótkim dochodzeniu okazało się, że auto zakupione zostało kilka miesięcy wcześniej przez kolejnego kolekcjonera, który nie zdawał sobie sprawy, że auto może pochodzić z kradzieży. Obecnie los samochodu pozostaje nieznany. Jednak to nie wszystko. Do podobnej sytuacji doszło w związku z innym Ferrari, tym razem droższym modelem F czterdzieści. Ten samochód warty około miliona dolarów zaginął w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku również we Włoszech. Samochód pozostawał zaginiony przez ponad dwadzieścia lat, jednak w końcu pojawił się na serwisie aukcyjnym. Znajdował się w Japonii. Pewien zainteresowany kupnem Amerykanin przeprowadził na własną rękę śledztwo i okazało się, że samochód to właśnie zaginiony wcześniej egzemplarz. Najciekawsze jest jednak to, że mężczyzna po osobistych oględzinach skontaktował się z włoską policją, jednak ona nie była nigdy zainteresowana odzyskaniem samochodu. Po pewnym czasie samochód zniknął z serwisu aukcyjnego i do dzisiaj nieznane są jego dalsze losy.
sześć. Ogromna złota sztabka Azteków. Znaleziona w Meksyku w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku sztabka złota była częścią azteckiego skarbu zrabowanego przez Hernana Cortesa i hiszpańskich konkwistadorów pięćset lat temu. Sztabka ważąca niemal dwa kilogramy została odnaleziona przez pracownika budowlanego podczas wykopalisk pod nowym budynkiem wzdłuż Alameda, malowniczego parku w sercu meksykańskiej stolicy. Przez trzydzieści dziewięć lat pochodzenie sztabki pozostawało tajemnicą. Odpowiedź odkryto dopiero dzięki zdjęciom rentgenowskim przeprowadzonym przez Narodowy Instytut Antropologii i Historii Meksyku. Naukowcy potwierdzili, że sztabka jest częścią zrabowanego przez Hiszpanów skarbu Azteków. W nocy z trzydziestego czerwca na pierwszego lipca tysiąc pięćset dwudziestego roku konkwistadorzy pod dowództwem Hernana Cortesa uciekli z azteckiej stolicy. Wielu z nich po drodze zgubiło zrabowane złoto. Przeprowadzone badania wykazały, że odnaleziona sztabka swoim składem odpowiada innym azteckim skarbom z tego okresu. pięć. Skradziony obraz o wartości stu sześćdziesięciu milionów dolarów. Listopad dwa tysiące siedemnasty, Nowy Meksyk, Stany Zjednoczone. Obraz wyceniony na sto sześćdziesiąt milionów wraca na swoje miejsce po tym, jak został skradziony z Muzeum Sztuki Uniwersytetu Arizony ponad trzydzieści lat wcześniej w ramach kradzieży, która wciąż pozostaje tajemnicą. Do kradzieży obrazu Woman Ochre autorstwa Williama de Kooninga doszło rankiem dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Podczas gdy kobieta rozpraszała uwagę strażnika muzealnego, jej wspólnik wyciągnął płótno z ram i opuścił wraz z nim mury instytucji. W sumie całe zdarzenie trwało około piętnastu minut. W momencie popełnienia przestępstwa dzieło wyceniane było na sześćset tysięcy dolarów. Przez ponad trzy dekady miejsce jego pobytu pozostało nieznane. Ponownie o obrazie usłyszano dopiero na początku dwa tysiące siedemnastego roku przy okazji przejęcia anonimowego majątku przez właścicieli pewnego przedsiębiorstwa. Jeden z nich umieścił wówczas świeżo pozyskaną pracę malarską w oknie wystawy sklepowej antykwariatu. Sugerując się komentarzami klientów, którzy twierdzili, że wygląda ona jak dzieło de Kooninga, odnalazł on informację o skradzionym z Muzeum Sztuki Uniwersytetu w Arizonie płótnie, po czym powiadomił instytucję o swoim odkryciu. Kiedy tylko mężczyzna zorientował się, ile warty jest obraz, postanowił go ukryć, jednak jedynymi drzwiami zamykanymi na klucz w sklepie okazały się te od łazienki. Mężczyzna zamknął tam obraz do czasu przyjazdu pracowników galerii sztuki. Dzieło o wartości stu sześćdziesięciu milionów dolarów spędziło trzydzieści sześć godzin wsunięte w szczelinę między ścianą a toaletą.
cztery. Mustang Shelby G T pięćset. Kiedy mówimy o kradzieży Mustanga w wersji Shelby G T pięćset, wielu miłośnikom motoryzacji przychodzi do głowy kultowy film sześćdziesiąt sekund, w którym główny bohater w finałowej scenie kradnie właśnie to auto, a następnie ucieka nim przed policyjnym pościgiem ulicami Los Angeles. Jednak na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku doszło do podobnego zdarzenia. Odnaleziony został w Oklahomie w U S A dokładnie taki sam model pojazdu, który występował w filmie. Mówimy o Fordzie Mustangu G T pięćset w wersji Shelby z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Wartość samochodu to około sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów, czyli jakieś siedemset tysięcy złotych. Samochód policji udało się zlokalizować na prywatnej posesji, niestety w opłakanym stanie. Z samochodu zdążono wymontować większość części karoserii i część elementów mechanicznych. Niemal sześćdziesięcioletni kultowy samochód znaleziono w zaroślach, przykryty kawałkami tektury oraz starymi szmatami. Na działce znaleziono również dwa inne samochody pochodzące z kradzieży. Sam Mustang zaginął kilka tygodni wcześniej. W kradzież prawdopodobnie zamieszany był pracownik firmy przeprowadzkowej, z której usług korzystał właściciel auta. Samych Shelby G T pięćset wyprodukowano w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku zaledwie dwa tysiące czterdzieści osiem egzemplarzy. trzy. Unikalne książki warte miliony. Rumunia. To była kradzież w stylu Mission Impossible, przyznają służby. Złodzieje byli bardzo dobrze przygotowani do skoku i wiedzieli, czego szukają. Z magazynu zniknęło blisko dwustu rzadkich książek, których wartość szacowana jest na dwa i pół miliona funtów. Po trzech latach poszukiwań odnaleziono je w Rumunii. Unikaty skradziono z magazynu pocztowego w Feltham w Londynie w styczniu dwa tysiące siedemnastego roku. Zbiory miały zostać wysłane na specjalistyczną aukcję książek w Las Vegas. W kolekcji znajdowały się między innymi pierwsze wydania dzieł Galileo i Sir Isaaca Newtona. Rabusie dostali się do środka magazynu, wycinając otwory w dachu. Mężczyźni opuszczali się na linach nad półki z książkami, tak aby nie uruchomić alarmu. W ciągu pięciu godzin wynieśli książki na zewnątrz, gdzie w samochodzie czekał na nich trzeci członek szajki. Sprawcy porzucili później pojazd. Jak się okazało, wnętrze oblali wybielaczem. Na szczęście śledczy znaleźli fragmenty D N A jednego ze złodziei pod zagłówkiem, co doprowadziło do zatrzymania całej grupy. Książki odnaleziono w jednej z nieruchomości w okręgu Neamț w północno-wschodniej Rumunii. Były ukryte w specjalnej skrytce pod podłogą. Odzyskanie unikatowego zbioru było kulminacją trzyletniej operacji brytyjskiej, rumuńskiej i włoskiej policji, w ramach której przeprowadzono czterdzieści pięć nalotów na nieruchomości w trzech krajach, a trzynastu osobom postawiono zarzuty.
dwa. Skradziony Aston Martin Jamesa Bonda. Po latach odnaleziono ten konkretny model Astona Martina D B pięć, który zagrał kultowy pojazd agenta zero zero siedem Jamesa Bonda w filmie Goldfinger z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. Samochód został skradziony w dziewięćdziesiątym siódmym. Szczegóły akcji godnej jednej z filmowych misji Jamesa Bonda nie są wciąż znane, ale wiadomo, że samochód został odnaleziony na prywatnym terenie na Bliskim Wschodzie, a rozpoznano go po numerze seryjnym. Pamiętny model z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku, który z miejsca stał się najbardziej charakterystycznym gadżetem agenta zero zero siedem, od lat osiemdziesiątych znajdował się w prywatnej kolekcji. Niestety w dziewięćdziesiątym siódmym został skradziony na lotnisku na Florydzie, a sprawcy do dziś nie zostali odnalezieni. Miejsce ukrycia pojazdu, który pomijając jego kinematograficzną historię, wyceniany jest na kwotę ponad dwudziestu pięciu milionów dolarów, pozostawało nieznane przez dwadzieścia pięć lat. Teraz, jak informuje brytyjski The Telegraph, kultowy D B pięć został w końcu odnaleziony przez Art Recovery Group, prywatną firmę zajmującą się odzyskiwaniem ważnych dla dziedzictwa kulturowego zabytków. Pojazd został odnaleziony w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Organizacja czeka teraz na dobrowolne przekazanie odnalezionego pojazdu. Następnie, zgodnie z wewnętrzną procedurą działania firmy, zrobią wszystko, by zwrócić auto do prawowitego właściciela. Jak również podaje agencja, obecni właściciele prawdopodobnie nie zdawali sobie sprawy, że są w posiadaniu filmowego, skradzionego wcześniej samochodu. jeden. Rękopisy przepowiedni Nostradamusa, Niemcy. W maju dwa tysiące siedemnastego roku starożytny łaciński rękopis astrologa Nostradamusa, który zniknął wiele lat temu we Włoszech, został znaleziony w Niemczech i zwrócony do rzymskiej biblioteki, do której należał. Rzadki rękopis został skradziony w nieznanym czasie z półek Ośrodka Badań Religijnych w Rzymie, należącego do wspólnoty religijnej. Śledztwo rozpoczęło się, gdy włoska policja dowiedziała się, że rękopis ma zostać wystawiony na aukcję w Niemczech. Nie jest jasne, kiedy dokładnie ten pięciusetstronicowy rękopis został skradziony, ale uważa się, że miało to miejsce